Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Kinga, a wy trafiliście na kanał Keto Travelers. Ze mną moja małżonka.
Witam Państwa serdecznie.
Czerwoniutka jak raczek. Witamy Was z Mauritiusu. A dzisiaj zabieramy Was na wycieczkę po 5 wyspach. Nie wiemy, co to będzie. Będzie jakieś snurkowanie, będą jakieś wodospady, więc mam nadzieję, że coś ciekawego również dla Was. A jeżeli jesteście ciekawi,
No to zapraszamy.
zapraszamy. Au! Coś mnie użarło.
Mrówka.
No, że to są kulki czerwone.
Oj. Kingę coś ugryzło. Boli cię?
Tak, przeklinałam. Wytnij to.
<laughs> Dobra, wytniemy. Głos większości do tego filmu będzie nagrany później, dlatego że ze sobą nie miałyśmy na tej wycieczce mikrofonu żadnego. I też chcemy jakby pamiętać z pamięci wszystko powiedzieć, jak było, a nie później dogrywać.
Mhm. Tak jest łatwiej po prostu, bo się nie pominie. Wczoraj byliśmy na tej wycieczce, więc no.
Tak, więc będziemy pamiętać, a dzisiaj sobie spokojnie już w hotelu siedzimy, więc możemy Wam opowiedzieć, jak to tam było, a Wy będziecie widzieli, co było po drodze.
Nie, może właśnie, może zacznijmy od początku, tak?
Dobra.
Że podszedł do nas pan, zaczął tam proponować wycieczki. To był nasz pierwszy dzień, drugi można powiedzieć, bo to chyba było w sobotę. Nie pamiętam dokładnie. No w każdym razie podszedł do nas pan, jak siedziałyśmy na leżakach, no i mówi, że ma wycieczki do sprzedaży. Nie, to było w piątek, że mam wycieczki do sprzedaży, a my byłyśmy na następny dzień umówione z przedstawicielem pewnej firmy, która załatwiała nam transport z lotniska.
Sun, jak oni się nazywali? Sun Dreams? Sun, coś tam wkleimy na dole, bo to jest tour operator lokalny, z którym współpracuje British Airways.
Tak.
Myśmy wzięły sobie wakacje z British Airways Holidays.
Tak, więc podszedł do nas pan, no i mówimy do niego, że nie, dziękujemy, że jutro mamy spotkanie i że tam pewnie wybierzemy jakieś wycieczki. No i pan tam, jak to pan, zaczął nam gadać, oczywiście cała rozmowa odbyła się po angielsku, że nie, nie, że oni mają drogo, oni mają drogo, zobaczycie, zobaczycie. No i siedziała obok nas taka parka koło 60, dwójka Anglików. No i oni zaczęli mówić, że tak, tak, że on w ogóle mówi prawdę, że on ma tanio, on ma tanio. No, tanio, to kosztowało nas 3,5 tysiąca od osoby i to wynosi, ja to szybko przeliczyłam na funty, wyniosło to tam 60 chyba 2 czy 3 funty na ten od osoby.
Rupi.
Więc nie było to tak, nie było jakiejś tragedii.
Osoby?
No ale mówimy, że nie, nie, no bo tam jesteśmy umówione, chcemy porównać ceny, my lubimy sobie porównywać ceny, więc no ale tak od nas zagadali ci ludzie, że nie, że super wycieczka, że warto i w ogóle i że bierzcie, bierzcie, że tam jest drożej, no nie? No i w końcu żeś przekonali nas, tym bardziej, że facet powiedział, że nie musimy mu nic płacić, że nas zawiezie do bankomatu, no bo oczywiście preferował gotówkę, że zawiezie nas do bankomatu w dzień, kiedy będzie ta wycieczka. No więc ja sobie tak przemyślałam, mówię, dobra, najwyżej jak się okaże, że to nieprawdą, to po prostu do niego zadzwonimy, powiem, że naściemniałeś i goń się, no.
Rezygnujemy z wycieczki, bo nic wcześniej nie płaciłyśmy.
Tak, poszłyśmy do tych tour operatorów, no i się okazało, że jednak mieli rację. Tam ceny zaczynały się od 90 funtów, no więc za osobę, za wycieczkę.
Tak, za osobę, za taką samą wycieczkę praktycznie, więc...
Więc dobrze, że wzięłyśmy, no i no
Tak, jeżeli się nie boicie z lokalnymi operatorami, tu jest pełno takich firm, to słuchajcie gości hotelowych i zobaczycie, jak ktoś zarekomenduje wycieczkę, to można jechać. My nie mamy z tym problemu.
nie.
Raczej nie bierzemy nikogo z ulicy w ciemno, ale tak samo jak z wypożyczeniem auta i wycieczką po wyspie, ale to już w osobnym filmie.
No i z drugiej strony, no nie pozwoliliby im tu chodzić, jakby ludzie oszukiwali, nie pozwoliliby im chodzić po terenie ośrodka, tak?
Mhm.
A
Tak, ta firma, z którą my byłyśmy, Papa Dreams, oni się chyba nazywali.
no tu Wam też wkleimy.
Tak, to możemy rekomendować i było fajnie.
No dobra, to koniec gadki o tym, jak wylądowałyśmy na tej wycieczce.
To jest background. No i teraz sama wycieczka pierwszą z wysp, którą... Znaczy busik pod nas podjechał oczywiście do hotelu.
No tu trzeba zaznaczyć, że był spóźniony, bo miał być o 8, a było o 8:15.
Tak, był trochę spóźniony. Tak, zawieźli nas pod bankomat.
Busiki pozostawiają bardzo wiele do życzenia, ale on Was wiezie dosłownie, nie wiem, czy 5, 10 minut.
No wiadomo, 5, 10 minut, 5 minut może jechaliśmy.
Tak, jechaliśmy, więc to było tak, z przystankiem
I ty jeszcze z przystankiem pod bankomatem. Hej, masz ticket? Ticket? Ticket?
Pan na nas krzyczał, że musimy mieć ticket. Pod bankomatem, więc zawiózł do bankomatu, można było wypłacić pieniądze. Wysiedliśmy na przystani dla łódek. Chciałam być łodzi, ale nie, to nie były łodzie, to były łódki.
Tak. I potem zostaliśmy zaprowadzeni. Najpierw musieliśmy imię podać, karteczkę. No tam taka pełna oni mają swój system generalnie, mają swój system.
Tak, podążacie, po prostu oni się pytają o nazwę hotelu i co jest dobre, trzymają gości hotelowych razem. Czyli jeżeli jesteście z Ambre Hotel, to będziecie na jednej łódce z ludźmi, co jest akurat fajne, ponieważ zaraz Wam opowiemy, <laughs> dlaczego jest fajne.
Mhm. I tak, wsiedliśmy na łódkę. Niestety minus tej wycieczki, to musicie też wziąć pod uwagę. Minus tej wycieczki, te łódki z tego operatora nie miały żadnego zadaszenia. To były typowe speedboaty, typowa taka motorówka. Nas było na łódce ile? A 2, 10 osób, tak.
10 osób, ja już liczyłam. Mhm.
Nie było przeludnienia, spoko, plus kapitan oczywiście. Nie było jakiegoś przeludnienia, było dużo miejsca, nie było z tym problemu. Na łódce mieliśmy wodę, na łódce mieliśmy jakieś takie przekąski, Ale trzeba bardzo mocno się zakrywać, jeżeli pali słońce.
A że my byłyśmy spalone, to zabrałyśmy ze sobą ręczniki, co było bardzo dobrym ruchem, ponieważ my, jak się płynęło w pełnym słońcu, to miałyśmy na sobie ręczniki i koniecznie czapki, ale też czapki najlepiej nie z daszkiem, bo możecie je łatwo stracić, jak jeden chłopak stracił, no bo to jest szybka motorówka, więc bardzo szybko pływa.
A czapki. <laughs> Czapki trzeba pilnować. Tak. No trzeba. Tak, trzeba.
Tak, więc stracił swoją czapkę, wracaliśmy, staraliśmy się jej szukać, ale już wszyscy wiedzieli, że jej nie znajdziemy. Więc najlepiej jakiś taki kapelusik, który nie spadnie Wam z głowy.
Tak, trzeba mieć swoje ręczniki też z drugiego powodu, ponieważ tam jest możliwość oczywiście zejścia do wody, jest możliwość snurkowania, jakby to wszystko jest w całej wycieczce.
No ale to do tego dojdziemy. Tak, więc pamiętajcie tylko krem do opalania, najlepiej 50 i coś, żeby się przykryć. My miałyśmy ręczniki, ale jeżeli to będzie jakaś taka koszula przewiewna, letnia, to myślę, że też sprawdzi się tylko z długim rękawem.
Zejście na pokład tej motorówki dla mnie nie było zbyt fajne, nie było tam żadnego trapu. Oczywiście wszyscy pomagali, ogólnie odbyło się bez większych problemów, ale ja nie lubię takiego zejścia, zawsze mi to trochę, ja nie przepadam łódek.
Ty nie lubisz łódek, zacznijmy od tego. Nie było żadnego problemu, jeżeli ktoś lubi pływać łódkami, to nie będziecie mieli problemu.
Dla mnie to zawsze jest nerwowo, czy ta łódka nie odjedzie mi i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nic takiego się nie wydarzyło, więc to jest tylko moje.
No i lądujemy na pierwszej wyspie, na której nagrałyśmy wstęp do tego odcinka.
Na tej wyspie nie ma nic. W zasadzie jest bar jeden, czynny. Są toalety, toalety z prysznicami oraz taki sklepik z pamiątkami.
Nie byłyśmy w tym sklepiku, ponieważ nie starczyło nam czasu. Dostaliśmy pół godziny na tej wyspie. Tak, mogliśmy się przejść, więc my poszliśmy tylko do toalety i poszliśmy na drugą stronę zobaczyć, tam była plaża, była całkiem ładna, plus zwierzątko jakieś dziwne.
Nie wiem, co to było do tej pory, ale jak znajdziemy gdzieś w internecie, to
Tak, ja też nie wiem. Moim zdaniem było ładnie, urokliwie, ale macie tylko pół godziny, więc tam no, nie za wiele można było zrobić, nie można było się wykąpać w tym sklepiku, nie zdążyłyśmy, bo byłyśmy w toalecie i tyle.
no nie ma to. Tam na tej wyspie było całkiem sporo jeszcze firm, które takie sporty wodne oferowało, jakieś takie atrakcje.
Tak.
A dobra, następny punkt tej wycieczki
To była latarnia morska.
to była malutka wyspa z latarnią morską. Niestety Kinga nie była do końca zadowolona, bo zdecydowała się, tam trzeba było dosyć daleko od brzegu zejść z łódki, żeby podejść, ale dla ciebie było trochę za głęboko, zamoczyłaś sobie spodenki, których nie planowałaś moczyć.
Tak, ponieważ on nie podpłynął do, nie wiem, no normalnie jak wpływacie na jakąś wyspę czy coś, no to wchodzicie na maks do kolan. Jak wiecie, albo i nie, ja jestem dosyć niską osobą, mam 1,60 m i nie w kapeluszu, tylko mam 1,60 m.
No i on nas wysadził w tej łódce. Moim błędem było to, że nie wzięłam ze sobą butów do wody, ale machnęłam ręką, mówię, dobra, przejdę się, Beata została na łódce. Mówię, przejdę się, zobaczę, jak tam jest. No i on mnie wysadził, więc miałam spodenki mokre tak, że wyglądałam, jakbym się zsikała. No, <laughs> więc to...
Miałyśmy stroje, nie było problemu, ale akurat nie planowałyśmy moczyć takich ciuchów, które miałyśmy na stroje, nie?
Tak, więc problem byłby, jak miałam na przykład telefon w kieszeni, dzięki Bogu miałam go w saszetce.
Tak.
No i nie wzięłam butów, więc tam było dużo kamieni, ciężko się szło. Wzięłam tylko moje klapki. No i weszłam tam na górę. Bardzo taki opuszczony ten budynek, zniszczony, ale widoki po drugiej stronie były przepiękne. Bardzo przypominało mi to Kornwalię w Anglii. Takie były ciemne klify, rozbijające się fale, więc bardzo ładnie to wyglądało. Z drugiej strony był też bardzo ładny widok na całą wyspę Mauritius, plus ta latarnia no, wyglądała na bardzo zniszczoną i nie było to nic ciekawego dla mnie, ale widoki z góry, no, trzeba było wejść pod górkę, co też nie było fajne dla mnie. Widoki z góry były bardzo ładne. No i potem trzeba było wrócić na tą łódkę, więc wracałam już w moich klapkach i stwierdziłam, że no bo ja mam takie klapki nie do wody, tak, ale już szłam w tych klapkach, bo stwierdziłam, że wolę stracić klapki niż poharatać sobie stopy. Chyba delfiny.
Delfiny, tak.
Tak.
A podpłynęliśmy później pod farmy ryb, gdzie wokoło kręciły się kilkanaście sztuk delfinów, więc miałyśmy okazję.
To było świetne doświadczenie.
A oczywiście nie było łatwo upolować wśród ludzi te delfiny, ale widziałyśmy. Nie miałyśmy też za bardzo sprzętu, żeby włożyć tam kamerę do wody i zobaczyć, ale można było je widać powiedzmy z około 5-10 metrów.
No i same farmy ryb były dosyć ciekawe, bo to były takie siatki porozkładane na wodzie, więc to było bardzo ciekawe.
Tak.
No ale słuchajcie, zobaczyć delfiny w ich naturalnym środowisku to było naprawdę dla mnie wow, żeśmy wszyscy tam piszczeli i się jarali tym, że widzieli te delfiny, chociaż to były milisekundy, słuchajcie, kiedy one tam wyskakiwały, wskakiwały.
Mhm. Tak, one na krótko się pokazywały oczywiście.
Więc, ale dla mnie to było dosyć mocne przeżycie. Fajnie, że sobie tam pływają, żyją. Myślę, że żyją z tych ryb, ich tam dokarmiają troszeczkę też, dlatego one się tam pokazują.
Po delfinach pojechaliśmy obejrzeć żółwie.
Żółwie. I to jest następne wow, słuchajcie.
Bardzo, tak, bardzo podobna sytuacja. Oni po prostu ci lokalni przewodnicy, kapitanowie tych łódek, oni wiedzą, gdzie one są, tam się pokazują. Najpierw był jeden taki chyba mniejszy, nie za bardzo miałyśmy okazję go obejrzeć.
Znaczy widziałyśmy, początek był taki, że widzieliśmy tylko plamę na wodzie, tak? No i ruszającą się, no i musiałyśmy wierzyć na słowo, że był to żółw.
Tak, taką ciemną plamę pod wodą przesuwającą się. Że to był żółw, tak.
Tak, nawet dwa tam były.
Potem podpłynęliśmy chyba w drugie miejsce i...
Więc no tak, oni pływają tam w kółko, więc to jest fajne, że oni, to nie jest tak, że dobra, nie ma dalej, no nie?
Mhm.
Tylko to było takie Naprawdę oni szukali, żebyśmy mogli zobaczyć, tak?
Żeby usatysfakcjonować gości z wycieczki.
Tak, no i potem
I znalazłyśmy takiego w końcu bardzo dużego żółwia. On miał chyba z metr średnicy, znaczy metr długości.
tak, on się też wynurzył parę razy i po prostu, no to było, słuchajcie, to było niesamowite zobaczenie, no bo jak oglądacie takie żółwie, nie wiem, w zoo czy gdzieś, no to no jest, tak, ale jak widzicie takiego żółwia w swoim naturalnym środowisku, gdzie on po prostu się wynurzył, zobaczył, co za debile i się schował, tak, a wszyscy tam piszczeli i się jarali tym.
Kilka razy się wynurzył, więc był naprawdę duży.
A Beatce udało się złapać go, jak on płynął pod wodą, więc potem jeszcze mogłyśmy sobie obejrzeć to, jak on płynie pod wodą. Więc to było niesamowite, słuchajcie, naprawdę, to było niesamowite przeżycie i myślę, że dla samych tych dwóch rzeczy, czyli dla delfinów i dla tych, i dla żółwi warto było jechać na tą wycieczkę.
Mhm. Jeszcze podpłynęliśmy pod taką wyspę, która była rezerwatem. Tam rezerwatem przyrody i tam można ją zwiedzać tylko i wyłącznie z
Przyrody. Wykwalifikowanym przewodnikiem.
przewodnikiem. Myśmy tam chwilę po prostu stanęli przy tej wyspie, tak dla ochłody można było wysiąść. Było jeszcze też snurkowanie, to Kinga wyskakiwała z łódki, to też przy innej wyspie.
Tak, tak. Potem po żółwiach popłynęliśmy na snurkowanie. Oczywiście, jako że są lokalni, więc zawieźli nas na rafę koralową. Nie była jakaś imponująca, ale no dało się wychwycić.
Jesteś usatysfakcjonowany?
Tak, dało się wychwycić parę tam rybek, jakichś dziwnych żyjątek czy jeżowców. Była też sytuacja, gdzie rybki mnie <laughs> atakowały i właśnie byłam ciekawa, czy one mnie atakowały, czy nie, ale obejrzałyśmy ten filmik i się okazało, że mnie atakowały, więc być może wpłynęłam gdzieś, gdzie miały jaja złożone czy coś, więc to było dosyć zabawne, ponieważ one na mnie normalnie pływały na mnie.
Możliwe, bardzo prawdopodobne.
To nie jest tak, wiecie, jak się snurkuje, to te ryby uciekają, tak?
Będzie widać na filmie. Tak, a to było wręcz odwrotnie.
A to było wręcz odwrotnie i one waliły mi w kamerę
<laughs> Kamerę.
więc to było fajne. Rafa koralowa nie była jakaś imponująca, ale była. I było też kilka rybek, nie wszystkie udało mi się uchwycić, ale naprawdę jestem z tej części zadowolona.
Dobra. Byłyśmy też w zasadzie to opływaliśmy trochę kawałek, taką, przepływaliśmy obok wyspy, która kiedyś była dawnym więzieniem.
Śmiał się Kenny. Kenny to był nasz przewodnik i mówił, że to takie Alcatraz.
Tak. A co tam jeszcze? Później wpłynęliśmy do takiego ujścia rzeki, gdzie
Jeszcze ja chciałam tylko nadmienić, że nasi współtowarzysze już zaczęli pić, <laughs> ponieważ oferowali rum z kolą na łódce i nasi wszyscy współtowarzysze pili już ten rum z kolą i tam poszły chyba dwie butelki.
chyba tak.
My nie piłyśmy alkoholu, ponieważ ja uważam, że alkohol i woda to nie jest dobre połączenie, ale potem jak skończyliśmy snurkować, to oni zaczęli pić.
Nie, zdecydowałyśmy się, że nie.
Dobra. Wpłynęliśmy do ujścia takiej rzeki, gdzie na początku można było pokarmić małpy. No, widać, że dużo łódek tam podjeżdża i po prostu jest to takie popularne miejsce, gdzie te małpy można pokarmić. One nie były super agresywne, były trochę wybredne, wolały oczywiście chlebek i bułeczki niż banany.
Od bananów, tak. Miałyśmy banany i potem ja musiałam je zjeść sama.
Tak, ale to też taka atrakcja tej wycieczki. Potem z karmienia małp wpłynęliśmy pod wodospad, który jest jakby początkiem ujścia właśnie tej rzeki.
Wodospad.
Bardzo ładna, urokliwa taka zatoczka z wodospadem. Też można było tam wskoczyć do wody, ochłodzić się na chwilę, ale było bardzo głęboko, bardzo mętnie. Myśmy się nie zdecydowały, Kinga się nie zdecydowała.
Nie, ja po prostu nie lubię pływać w miejscu, w którym nie widzę, gdzie pływam, tak? Więc tak naprawdę nie wiedzieliśmy, mówił nam przewodnik, że tam jest głęboko, że można skakać. No ale ja cenię swoje życie, więc zostałam na łódce. Cała reszta wyskoczyła oprócz mnie i Beaty tak naprawdę i jednej babki.
No i
Wodospad był bardzo fajny, słuchajcie, naprawdę robił wrażenie.
tak, taki no, pokręciliśmy się tam chwilę tą łódką, każdy miał możliwość nagrania wodospadu i myślę, że to też takie przyjemny punkt wycieczki. I to w zasadzie było wszystko. Potem przez chwilę już dłuższą płynęliśmy do kolejnej wyspy, na której był nasz taki lunch, barbecue.
Lunch.
Myśmy tam dotarli trochę po pierwszej. Świetnie to zorganizowane, każda łódka, każda wycieczka miała swój osobny stolik. Była jakaś surówka, było pieczywo czosnkowe, były takie ziemniaki trochę na słodko jako dodatki, a potem przyszło na ciepło bardzo smaczna, grillowana ryba.
Bardzo. Ryba była wyśmienita, słuchajcie, ja już naprawdę dawno nie jadłam tak dobrej ryby, ale oni ogólnie tu mają bardzo dobre ryby, umią je przyrządzać.
Tak. I kolejne mięsne danie to był kurczak taki też grillowany. Mi bardzo smakował, dla Kingi trochę za słodki, ale uważam, że to był bardzo... No i to oczywiście wiadomo, jak na tego typu wycieczkach, znowu dwie butelki kolejne rumu poszły, więc nasze <laughs> towarzystwo, współpasażerowie trochę tak przesadzili.
No, ale przy stole, jak już posiedzieliśmy, trochę pogadaliśmy, to była inna w ogóle relacja między nami.
Tak, trochę integracji.
Trochę integracji było, trochę posiedzieliśmy tam z nimi, każdy opowiedział, skąd jest, gdzie mieszka, czym się zajmuje, więc było tak dosyć sympatycznie i już potem jak wracaliśmy z tego lunchu, to no już był inny vibe na łódce, tak? Już było tak, że każdy był taki luźny, już tam można było się powygłupiać, już nikt się nie zastanawiał, jak to będzie odebrane, więc i ludzie nam się fajnie trafili, trafiła nam się angielska grupa, więc też fajnie.
Bardzo komunikatywna, bardzo, bardzo sympatyczni wszyscy byli.
Tak, zresztą większość tych ludzi mieszka niedaleko nas w Anglii, się okazało.
Okazało się, że 4 osoby z tej wycieczki nawet leciała tym samym samolotem, co my, przylecieli tego samego dnia, więc bardzo, bardzo pozytywnie. No i myślę, że to wszystko, jeśli chodzi o tą wycieczkę.
Jeszcze tylko chciałam dodać, że No pewnie zależy to od tego, kto prowadzi łódkę, ale trochę poszalał ten nasz Kenny, trochę nas tam przewiózł tak, że czasem łódka bokiem to pionowo stała i dosyć szybko pływał.
No ja mniej lubię takie atrakcje. Kindze się podobało, to najważniejsze.
Mi się podobało, było bardzo fajnie. A więc ja mogę polecić tą wycieczkę i naprawdę, słuchajcie, dla samych tych żółwi i tych delfinów, a oprócz tego fajnie spędzony czas z ludźmi, wesoły.
Fajnie było. Jeżeli jesteście otwarci, lubicie się pobawić, to myślę, że będzie Wam się też podobało.
Tak, i jeżeli nie jesteście pijący, to my nie piłyśmy i też było fajnie, też się dobrze bawiłyśmy, więc myślę, że na tym możemy zakończyć naszą wypowiedź na temat tej wycieczki.
I też było ok. Dobra. To wszystko w tym odcinku. Postaramy się jakoś się tak zmontować, żeby fajnie wyszło.
Tak, mamy trochę materiału, więc
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Życzymy Wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.
pa!